Tak.
Rzecz, która mnie też uderzyła, jak mówię o tych twoich metaforach przekładu i wyjaśnieniach przekładu, to jest nagromadzenie takich dramatycznych, nawet powiedziałabym brutalnych czasami metafor wojny, zmagania, walki, współzawodnictwa, konkurencji. Czy to, dlaczego? Jakie to ma dla ciebie znaczenie, żeby szukać wśród tych obrazów właśnie próby podejścia do tłumaczenia?
Może jeszcze na momencik się odniosę do twojego poprzedniego pytania, ale tylko na dwa, trzy zdania do tej twojej uwagi odnośnie tej konstrukcji tłumaczenie to, bo to jest też także dowód takiej mojej bezradności, bo niby pokazuję palcem, że chcę powiedzieć to jest to, ale w sumie żadnej definicji nie daję, prawda?
Bardzo, bardzo proszę.
Bo, <laughs> czyli to się wszystko rozsypuje, pozostaje to czystą obietnicą, czyli wracamy do sfery metafory oczywiście. A teraz wracając do twojego pytania o te obrazy. No, wydaje mi się, że chciałem sięgnąć i część z tych obrazów zresztą jest rodem z mitologii, prawda? Bo pojawiają się tam różne nawiązania do greckiej mitologii i czasem do Homera też.
Mhm.
Wydaje mi się, że te metafory, wracam znowu do słowa metafory, wydaje mi się, że one mają za zadanie zaniepokoić trochę czytelnika i pokazać mu, że taka gładkość przekładu, którą czasem czytelnik bardzo mocno docenia, mówimy, że to się świetnie czyta po polsku, prawda?
Mhm. Tak.
Że może trzeba by zwrócić uwagę na takie miejsca, w których zastanowić się, dlaczego to się świetnie czyta. I po pierwsze, może się świetnie czyta dlatego właśnie, że odbiegło od oryginału i wydało mu, w cudzysłowie, wojnę, prawda?
Mhm.
Starło się z nim w jakiejś potyczce aksamitną wojnę, prawda?
Aksamitną wojnę.
Bo oczywiście wojnę używamy jako tej głębokiej metafory. To jest taka wojna, która czyni pokój oczywiście. Gdzieś o tym chciałem też potem powiedzieć. Więc myślę, że to byłoby taki
Mhm.
główny cel tego zamierzenia.
Mhm. Bo to jest taki sposób obrazowania i myślenia, który przeciwstawia się najpowszechniejszej chyba obrazowej reprezentacji przekładu jako działania mesjańskiego. Tak? To wszyscy bardzo chcemy w to wierzyć. Ludzie będą tłumaczyć, jeśli będą się tłumaczyć nawzajem, jeśli będą rozumieć nawzajem to, co mówią, no to zapanuje pokój.